To, co właśnie widzicie, to ja i Matrix próbujący dostać się na maksymalną kratkę świata, na której została umieszczona skrzynka, w której znajdują się różne OP itemy. Jednak aby wszystko lepiej zrozumieć, powinniśmy cofnąć się do dnia startu serwera.
Już się zaczęło! Ej, zaczęło się! Nie, ja nie mogę, bez żadnych oficjalności. To mnie wkurza trochę.
No tak, zapomniałem wam powiedzieć. Jak mogliście się pewnie domyślić po nazwie serwera, jest to serwer z gildiami, które zostały wylosowane przed startem serwera. Ja wylądowałem w gildii z Merwim oraz Sendolem, który pojawi się dopiero w dalszej części filmu.
Tak. Ogarnij crafting, ogarnij crafting, ty ogarniasz crafting. Żebyśmy we dwóch nie zrobili craftinga, nie?
Tak więc natychmiast po starcie postanowiliśmy zebrać drewno oraz zrobić podstawowe toolsy, by móc obronić się przed graczami, którzy będą skupieni wokół spawna, jak to po każdym starcie, i będą czyhali na nasze życie.
Ej, Alekso! Alekso! Mordujemy go! Morduj go, morduj go! Czekaj, ja muszę zjeść!
Tak więc wyruszyliśmy w pogoń za Aleksem, jednak niestety końcowo nam uciekł. Więc wtedy stwierdziliśmy, że to czas, aby zejść do cave'ów i się wystakować. Jako pierwszy z teamów zdobyliśmy diamenty, co na ten moment uczyniło nas najbogatszym teamem na serwerze. Jednak na tym nie zakończył się nasz progres, ponieważ później z pomocą moich speedrunnerskich zdolności jako pierwszy z teamów weszliśmy do Netheru. Dodatkowo natychmiast po wejściu do Netheru natknęliśmy się na miłą niespodziankę, jaką była Netherowa forteca, którą wraz z Sendolem, czyli kolejnym z moich sojuszników, postanowiliśmy oblutować, by zdobyć blaze rody niezbędne do potek i innych przydatnych rzeczy.
Czekaj, mam. Mam. Jest. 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 Ej, Blaze mnie podpalił! Jaram się! Nie, dobra, przeżyłem.
I później przez dłuższy czas po prostu farmiłem pałki blaze'u. Jednak jak to na startach, noga zawsze musi się potknąć.
Aha, Foxter się od golema wywalił.
Tak było i teraz.
Ej, logłem! Blaze mnie na 3 HP podpalił. Ej, Blaze od tyłu, ej! Musisz do nas przyjść. Jesteśmy otoczeni przez Blaze'y i mam 3 HP i się palę. Nie. I weź do nas przyjdź. Ja się palę od Blaze'a. Dobra, pa. Czekaj, ja wbiję i spróbuję się uratować.
Ej, żyję! Żyję! Czekaj. Ej, jednego klocka mi zabrakło, żeby się zabudować. Czekaj. Jest, przeżyłem.
Jednak siedzenie w nederze na 3,5 serca bez pożywienia, które dałoby możliwość regeneracji, nie jest proste, tak więc musiałem poczekać na ratunek, który na szczęście w końcu przybył.
Słyszę już dźwięki zbierania bloków. Czekaj, mam cię! Dobra, dobra. Jedzenie. Proszę, proszę. Poratuj głodnego. Dzięki. Dzięki, jak miło wrócić do życia. Ej, a masz drewno? To ja zrobię strzały, bo ja mam łuk. Ej, 14 na 1, 14 na 1 jest spawner. Pamiętam, jak Sendol mi mówił. Czekaj. To jest w tą stronę, w tą stronę. Słyszę już blazy. Niszczysz? Nie. Ej. No nie, nie, nie. Dawaj, wbijamy się. Dobra, ja jestem kozakiem, chłopie. Spoko.
No i później postanowiliśmy zdobyć zapas pałek blazów, aby uwarzyć potki.
To ja zjeżdżam. Ła. Czekaj. Ej, wskoczyłem w ogień! Mam pół serca! Mam pół serca! Czekaj. Nie, nie, dobra. Żyję. Żyję. Ej, tam Blaze jest na górze. Spoko, spoko. Czekaj, ja tam z tarczą wbiję. Mam pałkę. I masz jedzenie, Merwi? O, bo mi się skończyło, to rzuć, bo ja jestem głodny. Dzięki.
Po wizycie w Netherze postanowiliśmy już tylko uwarzyć mikstury ze zdobytych łupów.
Rzuć mi brodawki. Merwi. Czekaj. O, dobra, mam. Dzięki. Dobra. Robię mikstury podstawowe. Dobra, słuchaj, Merwi. Właśnie w tej chwili robimy strengthy.
Słuchaj, Merwi! Zobacz, zobacz na czat! Chodź tutaj do mnie. Chodź, przyjacielu, i złap. Złap owoc mojej ciężkiej pracy. I złap to. Teraz to są owoce naszej ciężkiej pracy.
Po zrobieniu potek wylogowaliśmy się z serwera. Tego dnia jako pierwszy z teamów udało nam się zdobyć diamenty oraz jako jedyny z teamów zrobiliśmy potki, co na ten moment bez dwóch zdań uczyniło nas najsilniejszą gildią na serwerze. I tak właśnie zakończy się mój pierwszy dzień na serwerze Gildia SMP.